To nie była walka na śmierć i życie, ale warto było się starać, bo zwycięzca w nagrodę dostawał całus od księżniczki. To jedno z zadań, z jakim musieli się zmierzyć uczestnicy filmowej gry miejskiej zorganizowanej przez Zespół Szkół Budowlanych. W przypadku tego zadania inspiracja filmowa jest łatwa do odgadnięcia.
Temat to Gwiezdne Wojny.
W punkcie Gwiezdne Wojny uczestnicy musieli także zagrać wiengę i zatańczyć w rytm wyznaczony przez grę komputerową. Filmy, którymi inspirowano się przy wymyślaniu zadań do gry miejskiej, wybrali uczniowie budowlanki. To zadanie związane z filmem Czterej Pancerni i Pies. Gracze musieli popisać się mniej lub bardziej wyrobionymi zdolnościami wokalnymi.
Четыре танкиста, одна невеста.
Tyczką po taśmie bez wychodzenia za linę starali się przejść ci, którzy przy pomocy wskazówek odnaleźli punkt do filmu Nie lubię poniedziałku. Były też i inne zadania.
Zadaniem jest zjedzenie kiślu, tylko jedynym utrudnieniem jest to, że łyżki nie dostają jednocześnie do dwóch misek i muszą zjeść jak najszybciej.
Tak wykonanie tego zadania wyglądało w praktyce. W grze zorganizowanej w radomskiej budowlance wzięło udział 7 trzyosobowych drużyn. Z filmowymi zadaniami zmagali się uczniowie gimnazjów, a także ze szkół ponadgimnazjalnych. Każda drużyna musiała zaliczyć 7 zadań. Na najlepszych czekały nagrody, ale to nie najważniejszy cel tej gry. Chodzi o zainteresowanie młodych dobrym filmem.
Wszedł do podstawy programowej z języka polskiego, jeśli chodzi o maturę. W naszym mieście organizowane są warsztaty filmowe różnego rodzaju. W tym roku mieliśmy przyjemność spotykać się z uczniami na warsztatach związanych z kinematografią polską, z reżyserami takimi jak Munk, Zanussi, Wajda i Kieślowski.
Od września ruszają kolejne warsztaty. Zainteresowani znajdą szczegółowe informacje na stronie filmowy.radom.pl. Filmowa Gra Miejska to impreza ogólnopolska organizowana m.in. przez Polski Instytut Sztuki Filmowej. W tegorocznej edycji wzięło udział 16 szkół z całego kraju.